dziewiętnastego maja, niedziela, rozpoczynam analizę weekendową. W tym tygodniu na wykresie indeks WIG dwadzieścia pozostawił nam taki małe, takiego małego pinbara. Reakcja w postaci dolnego cienia wynika z dwóch jak gdyby nachodzących na siebie rodzajów wsparć. Pierwsza to strefa cenowa w rejonie dwa sto pięćdziesiąt, jak i również linia trendu, która również znajduje się gdzieś w tych samych podobnych okolicach. Patrząc jednak na wielkość tego, tej świecy w stosunku do poprzednich, no jest ona dość, nazwijmy to, niewielka i to pozostawia pewne wątpliwości, czy aby na pewno będzie to skuteczne, skuteczna obrona tych wsparć wspomnianych. No i jest jeszcze drugi element, na który też bym zwrócił uwagę, a mianowicie patrząc na zasięg tego spadku w stosunku do całego wzrostu, jaki miał miejsce, jest tutaj wyraźnie przebity poziom sześćdziesiąt jeden przecinek osiem. No, minimum tej świecy wypada na siedemdziesiąt osiem przecinek sześć, jednak no, trzeba sobie powiedzieć, że pierwszy dołek wypadł na poziomie trzydzieści osiem przecinek dwa, w związku z tym też i z tego powodu chciałoby się dociągnąć do poziomu niższego, czyli do osiemdziesiąt osiem przecinek sześć procent zniesienia, co daje nam poziom około dwa sto dwadzieścia. Tam w ujęciu dziennym mamy również lukę cenową. No na tę chwilę można oczywiście, nie jest jeszcze całkowicie przekreślona możliwość ruchu wzrostowego, który, który nawet i docelowo mógłby wybić poziom dwa czterysta dwadzieścia jeden i podążać w kierunku tutaj strefy, o której też już niejednokrotnie wspominaliśmy, a więc w rejonie dwa pięćset pięćdziesiąt. Ja wiem, że to może się wydawać teraz e, dziwne, i, i, ale wszystko jest e, zależne od tego, jak też potoczą się losy na innych giełdach i tutaj no, nie ma takiego, nie chciałbym prorokować ani, ani udawać e, jak gdyby e, przepowiedni z szklanej kuli, a technicznie patrząc, no cały czas, dopóki nie zostanie wybity poziom tutaj tego minimum, czyli dwa tysiące osiemdziesiąt trzy, dopóty możemy mieć do czynienia z układem korekty. Tu była korekta, ewidentnie korekta A B C, tak, gdzie B było również jak gdyby układem korekty pędzącej. I tutaj może być oczywiście zakończony cały ruch korekcyjny po pierwszym spadku, jaki miał miejsce od stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. A to oznaczałoby, że rozpoczynaliśmy, rozpoczynamy spadek, który no minimalnie powinien dojść co najmniej do dwóch tysięcy punktów, a tak jak już wspominałem niejednokrotnie, uważam, że docelowo ruch spadkowy będzie spadał, będzie podążał do tysiąc osiemset pięćdziesiąt czy nawet tysiąc siedemset, ale na obecną chwilę ta strefa broni, jeżeli rynek zdołałby pójść i odwrócić tutaj trend, najpierw na wykresie dziennym, to jest szansa na to, że mógłby też i właśnie tak jak powiedziałem iść na wyższe, na wyższe poziomy. Zobaczmy na wykres dzienny indeksu WIG dwadzieścia i tutaj widzimy, że na tę chwilę mamy jak gdyby układ, w którym być może po tak długim spadku, co jest rzeczą naturalną i statystycznie dość często występującą, a mianowicie układ jakiejś korekty pędzącej jeden do jeden, po której jeszcze rynek osiągnie nowe minimum. Tutaj zejście na poziom dwieście czterdzieści, czy tak jak wspominałem z wykresu tygodniowego okolice dwieście dwadzieścia, domykający tutaj tą lukę cenową, jest jak najbardziej cały czas jeszcze aktualne. Pierwszy element, który, który mógłby spowodować o, o że tak powiem, no, braniu mocniej pod uwagę jakiegoś większego wzrostu, nawet chociażby w, w ramach korekty do tutaj wybitej strefy na poziomie około dwa tysiące trzysta, to jest ruch, który najpierw musiałby pokonać dwa dwieście dziesięć. Czyli bez takiego wyjścia nad poziom dwa dwieście dziesięć uważam, że nie mamy co myśleć o jakimś większym odreagowaniu. W tej chwili jeszcze na razie sytuacja wygląda tak, że możemy zaliczyć nowe minimum tego ruchu spadkowego i tak jak powiedziałem, tutaj okolice dwieście czterdzieści, dwieście dwadzieścia byłyby do tego bardzo, bardzo prawdopodobne. Z drugiej strony trzeba sobie powiedzieć, że jest też no, pytanie, no bo wydaje się, że bardzo, mało, pra-, mało prawdopodobne, ale mniej prawdopodobne jest to, że nawet jeżeli mamy tutaj do, do czynienia z korektą pędzącą, że obecny ruch, który jeszcze by sprowadził nas na nowe dołki, byłby tak mocny i silny, że wybiłby właśnie ten dołek na dwa tysiące osiemdziesiąt trzy. Nie jest to niemożliwe, ale wydaje się mniej prawdopodobne. A skoro tak, no to tak jak powiedziałem, cały czas będzie jeszcze szansa, mimo że tu mieliśmy tą korektę A B C, tak jak mówiłem, no to nic nie stoi na przeszkodzie, aby było A B C, A, A B C i jeszcze impuls jako C, gdzie takie duże by było A, B i C. Więc na razie cały czas dół i tak jak powiedziałem, pierwszym objawem, który mógłby o tym świadczyć, że coś ulega zmianie, chociażby tutaj do okolic dwa trzysta jest wybicie dwa dwieście dziesięć. Oczywiście trzeba pamiętać również o tym, że mamy tutaj po drodze dość istotne strefy dwa dwieście dwadzieścia pięć około i potem strefa na około dwa dwieście pięćdziesiąt. To są kolejne strefy, które mogą powodować zakończenie jakiegoś ruchu korekcyjnego, większej korekty, ale żeby w ogóle myśleć o, jak to się tak ogólnie mówi, o pozycjach długich czy kupowaniu e, indeksu, no to potrzeba najpierw, tak jak powiedziałem, wybić dwa dwieście dziesięć, a następnie nie pokonać tego dołka. Tak to wygląda, jeśli chodzi o indeks WIG dwadzieścia, czyli z jednej strony jeszcze możemy się spodziewać jakiegoś spadku, aczkolwiek oczywiście trzeba sobie powiedzieć jasno, że tutaj takim pierwszym znowu e, najmniejszym triggerem do, do, do jakiegokolwiek wzrostu jest poziom około dwa sto dziewięćdziesiąt, tam powiedzmy do trzy. Tutaj utworzyło się takie małe podwójne dno dzięki świecom z długimi dolnymi cieniami przedzielonymi czarną świecą, ale też z wyższym otwarciem, czyli mamy tu taki malutki, malutki jak gdyby układ podwójnego dołka właśnie z linią szyi na poziomie około dwa sto dziewięćdziesiąt trzy i to wybicie może zaowocować pójściem i wybiciem tego poziomu dwa dwieście dziesięć. Tu jest możliwe zakończenie już tego spadku, ale wydaje się jednak, że no, y, mocno trzeba brać pod uwagę to, że jeszcze dołek, ten ostateczny dołek tego całego swingu spadkowego tutaj od góry jest jeszcze, jest jeszcze przed nami. Jeżeli teraz spojrzymy na indeks W I G, tu sytuacja podobnie wygląda. E, linia trendu, mamy strefę cenową, mamy po prostu zatrzymanie i też taki mały, mały pin bar, który, który no, no, oczywiście zawsze może być nawet i mały, który zadziała dobrze, ale no mówię, ma on ten minus, że no jest nieporównywalnie mniejszy od świec, jakie były poprzednio. Cały czas pamiętamy o tym, że po lukach cenowych duża czarna świeca to jest najczęściej kontynuacja, co nie, że tak powiem, przeszkadza w tym, aby rynek mimo wszystko gdzieś z tych rejonów ukształtował jakąś korektę, tak, tego spadku, więc tutaj jest możliwy wzrost zarówno w ramach korekty, a to samo, co mówiłem do indeksu W I G dwadzieścia i, i tu to samo dotyczy, dopóki nie wybijemy tego dołka, w tym przypadku jest to poziom około pięćdziesiąt cztery tysiące dwadzieścia punktów, no to dopóki nie wybijemy, no jest jeszcze tak naprawdę możliwość, że tak jak mówiłem, tu jakieś większe A, B i jeszcze pora na C, czyli ruch na szczyty wybijające tutaj poziom sześćdziesiąt dwa tysiące i zmierzające do sześćdziesięciu sześciu. To się na dzień dzisiejszy wydaje mało prawdopodobne po takich spadkach, ale pamiętajmy również o tym, o czym rzadko wspominam w weekendowej, a już niejednokrotnie napisałem o tym w komentarzach. <coughs> Cały ten spadek dość istotnie, jeśli chodzi o wielkość, ponad dwieście punktów, na indeksie W I G dwadzieścia oczywiście, wygenerował, znaczy się inaczej, towarzyszył temu spadek oczywiście kontraktów, ale przy równo bardzo silnie spadającej liczbie otwartych pozycji. No nie jest to, patrząc od strony liczby otwartych pozycji, zdrowy objaw jakiejś fali impulsu w danym kierunku, czyli w bessie czy w hossie, tak? No, silna, silna fala impulsowa jest z reguły falą, w której zarówno rośnie obrót i tutaj ten element występował, ale również rośnie lob. Natomiast tu była ucieczka, tak można to określić, paniczna ucieczka długich pozycji, które chcąc wyjść z tego, musiały zamykać po coraz niższych cenach biorąc, sprzedając kontrakty, czyli jak gdyby no, równoważąc to zajmowaniem krótkich pozycji i to moim zdaniem no, jest taki element, który też pozostawia jak gdyby szansę na to, że rynek pójdzie co najmniej w ramach większej korekty, a nie przekreślałbym też właśnie tego, że będzie wybijał tutaj poziom sześćdziesiąt dwa i będzie zmierzał do wyższych rejonów. Jeśli spojrzymy jeszcze na indeksie W I G na, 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 na wykres, to widzimy na razie wybicie tutaj strefy i na razie ruch powrotny. To by sugerowało, że zejście tu do tego poziomu jest jak najbardziej prawdopodobne. Mamy tu jakiś układ taki, mogłoby to być korekta pędząca. Tutaj również linia szyi podwójnego dołka, a więc powolutku, małymi ruchami. Wybicie linii szyi, atak na poziom tutaj tego szczytu, a więc pięćdziesiąt siedem trzysta pięćdziesiąt. Jeżeli to by było wybite, wtedy jest szansa na coś, że może powstać jakaś większa korekta. Natomiast na tę chwilę jeszcze, dopóki nie ma wybite tutaj tych dwóch szczycików, ani tego tutaj, no to cały czas presja podażowa, cały czas kierunek spadkowy i jeżeli tak by się to miało rozegrać, no to najprawdopodobniej powinniśmy oczekiwać indeksu W I G w okolicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy z małym haczykiem. Kolejny nasz indeks to indeks M W I G, który silnie spada i jak widzimy dochodzi tutaj do ważnej strefy. Tutaj mamy na wykresie tygodniowym taką szeroką strefę, ale gdybyśmy chcieli teraz ją bezpośrednio tylko jak gdyby pozostawić tutaj do tej fali wzrostowej, do tego układu wzrostowego, no to ta strefa jest tutaj gdzieś na tym poziomie, jak widzimy, no i jest dojście właściwie czarną świecą, a to sugeruje wyraźne zejście na dół. No i teraz nie czarujmy się, mamy A, B, C, nic ponadto w tym długoterminowym, takim średnioterminowym spadku, brak kontynuacji, teraz wybicie jednego dołka szczytu, to pozostała właściwie ostatnia para, e, ostatnia strefa, której, której, która powinna obronić, a no najprawdopodobniej nie wybroni. I znowu, tak, jak najbardziej, bo pamiętajmy, że większe korekty mają postać trzy, trzy i pięć, czyli jest, dopóki nie wybity zostanie tutaj ten dołek, możemy oczekiwać, ale z tego widać, że jeszcze i tak powinniśmy tutaj zejść, co najmniej teraz do okolic tej tutaj, jak gdyby, no nazwijmy, górnej części tej strefy i, za, i zarazem takiego jak gdyby układu na, na koronę, czyli jak widzimy poziomu około trzech tysięcy ośmiuset, ośmiuset punktów. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy, że tutaj o, jest jak gdyby M W I G wyprzedzał, tak, bo na, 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 na naszym W I G u dwadzieścia czy na W I G u można było powiedzieć, że tam jest element tak, tak i tu poszło do góry. M W I G natomiast wyraźnie schodzi na dół, czyli tworzył tu jakąś korektę, korektę taką ala pędzącą. No i tutaj no, do tego trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt chciałoby się powiedzieć jeszcze może wędrować, a wybijając to może zejść jeszcze oczywiście na niższe, na niższe poziomy.
No i teraz indeksy zachodnie, DAX. Jeżeli spojrzymy na wykres tygodniowy, widzimy wszystko fajnie, czyli powrót, mały, mała korekta od góry testowana, wybita linia trendu po zatrzymaniu się na strefie oporu. No i teraz test wypada pozytywnie, mamy objęcie, możemy oczywiście objęcie w tym cudzysłowie, no bo nie ma tutaj trendu spadkowego, żeby mówić o jakoś takiej typowej formacji. No ale widać, że jest taki układ jak na objęciu i najba- jak najbardziej wyraźna biała świeca, czyli kierunek poziom dwa, dwanaście dziewięćset, no chyba że tak jak powiedziałem wcześniej, nie wybity zostanie tutaj poziom dwanaście tysięcy pięćset, czyli ten szczyt, no gdyby do tego doszło, bo tego przekreślić nie możemy, ale patrząc na wykres tygodniowy, chciałoby się powiedzieć, że jak najbardziej zejście do szczytu poprzedniego swingu, ruch do góry, powinniśmy osiągać nowe szczyty, a tutaj jedyne strefy to jest poziom około dwanaście tysięcy sześćset, taka mniejsza strefa, aczkolwiek dobrze widoczna, no i ta potem na koronę, ta dość bardzo mocno widoczna i bardzo ważna, czyli poziom dwanaście tysięcy dziewięćset i to są te poziomy takie docelowe, patrząc na wykres tygodniowy. Natomiast jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy po tym silnym wyskoku do góry, dojściu tutaj w okolice strefy oporu, no rynek w piątek zaskoczył w tym sensie, że zrobił nam tutaj psikusa w postaci jakiejś świecy, raz że malutkiego no doji, ale czarny kolor poniżej zamknięcia tej białej świecy, czyli utworzył nam jakieś harami wysokiej ceny. No i to może oznaczać wejście w jakąś konsolidację, jakąś korektę na, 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 na kolejne dwa trzy dni, ale równie dobrze może być wystarczającym układem korekcyjnym, retestującym jeszcze raz ponownie od góry znowu tą tutaj nadszarpywaną linię trendu, linię górnego ograniczenia zarazem kanału. No i ruch może być jak najbardziej kontynuowany. Tym niemniej jednak ten piątkowy tutaj występek, no troszeczkę jak gdyby delikatnie wystudził zapędy, zapędy byków. Tym niemniej jednak uważam, że w cały czas tu jest gra, która może prowadzić nas na kolejny nowy szczyt. Jeśli chodzi o S and P, no to tu sytuacja wygląda z jednej strony na tygodniowym nie za ciekawie, ponieważ no, tak naprawdę cena zeszła poniżej tutaj strefy wyraźnej, tej strefy, która jeszcze przy wzroście była tą strefą na koronę, ale widzimy tutaj również retestowana, czyli, czyli jest tutaj wyraźnie no, strefa zaznaczona. Zresztą korekta, jaka tutaj miała miejsce, również jest, odbija się od tej strefy, została wybita i teraz ponownie cena zeszła pod tą strefę. Niestety górny cień, jaki pozostał po tym tygodniu ostatnim, no sugeruje, jakby rynek chciał zejść nam tutaj no, jeszcze niżej, co najmniej znowu jeszcze raz atakować tą strefę. No, jesteśmy teraz jakby na wykresie tygodniowym wy-, uziemieni między dwoma strefami, no i będziemy czekali na wybicie. Wybicie tej strefy to jest niewątpliwie spadek tu w okolice dwa tysiące siedemset i powoli zaczyna się robić już gorąco. Natomiast jeżeli ta strefa zostałaby obroniona, no to rynek mógłby iść do góry. I spójrzmy teraz na wykres dzienny. Na wykresie dziennym no mamy dojście tutaj do, wyraźne dojście do poprzedniego szczytu, poprzedniego swingu. Od tej strony patrząc jest wszystko ok, aby kierować się na nowe dołki, na nowe szczyty, przepraszam. Ale w tej chwili rynek, mimo że ruszył dość silnie, to widzimy, ma problem z wejściem ponownie w obszar tego kanału, w którym poruszał się poprzednio. Właściwie to można powiedzieć, no nie ruszał się, nie poruszał się w, w, obszar, w kanale, ponieważ tutaj mieliśmy taki klin bardziej i z niego zostało wybite, natomiast kanał można by było wyrysować poprzez po, poprowadzenie równoległej do tej tutaj po szczytach poprowadzonych. Jeżeli tak to widzimy, to teraz to stanowi jakiś problem dla indeksu S and P, ponieważ pojawiły się tutaj dwa górne cienie, do tego ta piątkowa świeca jest naprawdę mniej ciekawa. No i tutaj może to sugerować jeszcze niższe zejście, próbę nadbicia tego dołka i zejście w ramach jakiejś większej korekty A, B i C. No, dopóki, nazwijmy to, nie wybijemy tutaj tej poziomu dwa tysiące dziewięćset, no to kontynuacja tego spadku jest jak najbardziej możliwa. Ja może na sekundę jeszcze wrócę do indeksu DAX w ujęciu dziennym. No tutaj musimy sobie też zdawać sprawę, że jeżeli chcielibyśmy się, że tak powiem, e, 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 pokierować, znaczy pokierować, zwrócić uwagę na to, na co ja szczególnie zwracam uwagę, to te dolne ograniczenie tej szerszej tutaj strefy stanowi również taką wąską strefę, jak ja to ją nazywam, strefę na koronę, tak? Czyli tu mamy ten przedostatni szczyt. Tu mieliśmy korektę i potem wyjście na ten szczyt. W związku z tym, jeżeli ten ruch nawet wygeneruje teraz na początku tygodnia jakąś białą świecę, jakiś wzrost, czy jakąkolwiek świecę, która pozostawi maksimum na poziomie około dwanaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt, tu gdzieś w tych rejonach, czyli nad tym dolnym ograniczeniu, no to również to będzie zagrożenie, że rynek zacznie ponownie spadać, a wtedy mamy co najmniej A, B i większe C, a to już by oznaczało, że będziemy schodzić tu w okolice jedenastu tysięcy czterystu punktów. Więc tu jest bardzo ważne, bo zatrzymanie się tu w tym miejscu i sygnał, który padł, oczywiście daje przewagę na to, że zgodnie z trendem ten trend powinien być kontynuowany i powinniśmy osiągnąć nowy szczyt. Ale tu jest między innymi ten poziom, który może wołać. Teraz jeżeli spojrzymy, jak to wygląda w Stanach, no to pozostaje tutaj baczna obserwacja, bo zmiana kierunku na chociażby już interwale godzinowym, zmiana trendu na niższych tych interwałach, tu właśnie w obszarze dwanaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt, może zaowocować zmianą kierunku również tego odbicia i wprowadzić nas w układ większej korekty, jeśli nawet nie końca tego wzrostu, no bo też nie możemy temu zaprzeczyć, że w tej chwili mamy tutaj do czynienia z jakąś korektą A B C, gdzie po drodze mieliśmy również jakiś układ korekty prostej pędzącej, tak? Czyli to byłoby B, A, B i C, tak? Dojście tutaj do strefy, do zniesienia sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent tego całego spadku, czy nawet, przepraszam, nie sześćdziesiąt jeden, no przebite jest wyraźnie sześćdziesiąt jeden, to, to źle powiedziałem, ale jest to układ na razie w ramach, w ramach typowej, nazwijmy to, w ramach typowej takiej korekty. No, nie mamy tutaj impulsu wzrostowego, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, natomiast mamy układ korekty i teraz możemy wejść tutaj w większą korektę, czy nawet i już powracać do tych średnioterminowych spadków, więc tutaj są bardzo ważne, bardzo ważne okolice. I to tyle, jeśli chodzi o indeksy, yy, indeksy.